Dobra, robię reakcję jak multi przekręt.
No dobrze.
Album!
A zamówiłeś?
Jestem białym chłopcem zakrwawionym sercem na mej dłoni.
Kurde.
Twoje słowa jak
Parental Advisory Explicit Content. No i mówiłem, że jak multi to nie jest kurwa dla dzieci.
pistolet trzymasz przy mojej skroni.
Ja nie rozumiem angielskiego.
Otwarta rana w sercu, ale dosypujesz soli.
Jest, mam to.
Czekaj, czekaj. O, o.
No tak.
Jak zwykle, jak multi kurwa, kapryśnik kurwa, nie mógł się zdecydować na jaki napis i kurwa, biedny montażysta tak.
Pogo na kamerce będzie zaraz.
Który on tak, sto czterdzieści projektów, za poprawki? Kurwa, że nie wiedziałem, żeby zapłacił kiedyś za poprawki. Wiem, bo z nim robiłem, nie?
Ja mam...
Każdy, każdy napis.
Ja mam ogromną zakola, kurwa.
Wiem, bo to montowałem.
Każdy napis, tak, poproszę każdy napis. Jest jak multi.
Halo, co się dzieje?
Halo?
Halo.
O, cześć.
Kurwa, zasnąłem, człowiek.
To ja się muszę zmutować. A weź jeszcze idź spać na trzy minuty dwanaście sekund.
Ale...
A czemu?
No idź po prostu.
Bo, ra bo likuję coś. Nie no, ra reaguję.
E, tak.
No muszę iść. Na chwilę.
Dobrze, dobrze.
Dobra. To do zobaczenia za trzy minutki.
Nigdy nie, nie zwolniłem tempa.
Zasnąłem, kurwa.
Kum jam, kum jam.
Prześpij się w końcu.
Zasłużyłem w pełni na to miejsce, w którym jestem. Zero wsparcia od przemysłu, poznajcie mój sekret.
Nie oglądałem wczoraj.
Czują na mnie przekręt, a ciągle tu jestem. Skakuję do auta, by wyprzedzić konkurencję.
Kurwa, jesteś multi? Jak ci się udało ten z kurwa z, z tym lokiem z Gen Z tak szybko fit ogarnąć?
No, Malti jest.
<laughs>
A ciągle tu
Po tym jak skrytykowałem ich piosenkę, to powiedział, że chciałby zrobić w końcu coś dobrego i napisał do mnie.
<laughs>
Wiesz?
O, <laughs>
Pa. On tak, zróbmy coś, <laughs> zróbmy coś.
<laughs> Ale, ale klatka.
jestem. Skakuję do auta,
Przepraszam, Trill Pem, nie strzelajcie do mnie.
Ale klatkę zatrzymałeś.
by wyprzedzić konkurencję. Zasłużyłem w pełni na to miejsce, w którym jestem.
O kurwa, ty, ja to niby oglądałem, ale nic nie pamiętam.
Zero
Nie wiedziałem, że masz taką stylówę zajebistą.
pełni na to miejsce, w którym jestem.
Oglądałeś to?
Zero wsparcia od przemysłu, poznajcie mój sekret. Czują na mnie przekręt, a ciągle tu jestem.
Teraz zacznę śmiać, nie mogę.
Skakuję do auta, by wyprzedzić konkurencję.
Dla mnie to jest największy fan Kurwa, straszliwy.
No zaraz zobaczę jego.
Przystojniak
Nie gram festiwali, ani nie grają mnie w radiu.
Debil.
Chociaż w wielu miejscach muszę zakładać ten kaptur.
A wstawiasz na story moje U G
Każdy wie, kto to jest multi, każdy zna Y F L, ale ignorują progres, jeśli to nie clickbait.
Tak, to fajnie. Zachęcamy do
Pomimo wszystko, kurwy, nie zwolniłem tempa.
Nie zwolniłem tempa.
Czwarta płyta rok za rokiem, nie mogę już przestać.
Za rokiem nie mogę przestać.
More multi to nie Beksa, tylko more Cezar.
Na chuj on tak miga tą latarką, rybak.
Żołnierze na pozycji czekają, by strzelać.
Kurwimy Pacyfik, wiesz?
Kurwicie Pacyfik, właśnie widzę, dobrze.
W dłoni nie ma Glocka.
A czemu nie nawinąłeś jakiegoś wersu? Kurwimy Pacyfik. Hm.
<laughs> Bo to było...
Skurwimy Pacyfik, a ty, no, a ty
Bo ten numer
Prawdopodobnie
ziom nie możesz
był...
ten numer powstał rok temu.
przestać. Policja, no właśnie, kurwa. Musisz nowy numer nagrać i wpleść tam.
Ten numer...
Policja nie łapie nas.
Ta, Wronka też.
My nie, ta.
To było przed Five City jeszcze, wiesz?
Kurwa mać.
Huntera, George'a Huntera w tym numerze.
Mam tylko majka, popatrz i słowa dane matce.
Nie, bo już nie żyje.
Te słowa nie na pokaz i duże serce w klatce.
Nie.
Oficjalnie w timeline'ie George Hunter
Gotowe zrobić wszystko.
Ty, a, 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 a to jest wszyte, czy to jest postprodukcja?
nie istnieje. Co? Co wszyte?
Multi.
Ej, to jest szyte, szyte na zamówienie mieliśmy to zrobione.
Nie no, to jest szyte.
Wow.
Tylko Majka popatrz i słowa dane matce.
No, to ma, to mamy.
Te słowa nie na pokaz i duże serce w klatce. Gotowe zrobić wszystko, żeby tylko złapać sny. Dzwoni telefon, że odwołano mi wejście.
A zatrudniłeś się jako mechanik potem?
Większy raper im się
Tak, w Carzonie.
Nice.
sprół i że to nie przejdzie.
Mieszkanej piździe.
Tyle rzeczy za
Nice.
Dlatego zasnąłeś.
plecami się tu dzieje, a ty tego nie wiesz.
No.
Dlatego zostań przy mnie, jeśli zasłużyłem w pełni na to miejsce, w którym jestem.
<laughs>
Zero wsparcia od przemysłu, poznajcie mój sekret.
Dobra, wygląda jak ty reagujesz nie na tą nutę.
Plują na mnie przekręt, a ciągle jestem.
Co? Pogo.
Skakuję do
No nie no, mogę zacząć robić, kurwa.
Giga reakcja, Bogu.
Paralityka, kurwa.
wyprzedzić konkurencję.
Ja, ja siedzę, się nie ruszam.
Zasłużyłem w pełni na to miejsce, w którym jestem. Zero wsparcia od przemysłu,
No kurwa, podoba mi się, ale to co mam, kurwa?
poznajcie mój sekret.
Pierdalaj.
Walić
Plują na mnie
No tak kurwa to odjebać.
konia!
przekręt, a ciągle tu jestem.
Można jebać krzesłem w ten.
Skakuję do auta, by wyprzedzić konkurencję.
W led.
Jestem tylko rok, mordo, już widziałem wiele.
Świecę powinieneś robić teraz.
W jeden mały rok dogoniłem konkurencję.
O, o.
Czuję się jak w Lamborghini, Aventador albo w
Coś
Ładujesz się tam.
Benzie.
tam, coś tam buja ten gość.
Też tam, mordo, widzę się za parę lat na mieście. Już legalnie.
No zjebie mnie zaraz.
No kurwa, mryga mi po oczach, kurwa, co ja mam, kurwa, się cieszyć?
Weź dziadu.
A jak ktoś ma, pomyśleli, pomyślałeś,
Kurwa, siedzę, kurwa, ledwo patrzę.
Dziadu.
Multi, jak ktoś ma na przykład epilepsję?
<laughs> Sie... No właśnie, kurwa, nawet informacji
Myślałeś o takim
To niech nie ogląda
nie dał.
ludzie, kurwa?
YouTube'a.
Myślałeś, kurwa, mentalu o czymś takim?
Tylko myślisz o tych zajebanych boksach, żeby tylko
To niech nie,
No właśnie, tylko
sprzedać, tak?
to niech nie ogląda YouTube'a.
żeby boksa opierdolić, kurwa, zobacz.
A jak nikt nie ogląda YouTube'a? A ktoś ma epilepsję, YouTube'a ogląda?
Jak ja bym, jak ja bym miał myśleć o każdym, to bym nie streamował, bo ty Mercedesa Ginold nie masz i by było ci przykro. Więc kurwa bym wyłączył streama, a nadal streamuję. Więc mam wyjebane na takie rzeczy.
Zobacz, kurwa. Zobacz, jak to robią profesjonaliści tutaj, kurwa. Wchodzisz na film, kurwa, od razu masz ostrzeżenie dla osób chorych na padaczkę lub epilepsję, od razu z bomby, a ty nawet nie pomyślisz o czymś takim.
Dobrze, ja bym na,
No stary, YouTubie
Zobacz, kurwa.
a co ja mam, ja nie montowałem tego klipu.
adnotację byś mógł dodać.
No ale mógłbyś pomyśleć, Travis Scott też, kurwa, grał tylko koncert, a ty, kurwa, się teraz nie tłumacz.
<laughs> Przestań, jesteś pojebany, kurwa? Jakie ty dajesz porównanie?
Jestem tylko rok, mordo, już widziałem
Co?
Jakie porównanie dajesz, jesteś pojebany?
Ale przestań, kurwa.
wiele. W jeden mały rok dogoniłem konkurencję.
Oj, dziękuję kochanie za pierożki.
Czuję się jak w Lamborghini, Aventador albo w Benzie.
O, o tak, pierogi z mięsem.
Też tam, mordo, widzę się za parę lat na mieście. Już legalnie nie zaprzeczę. To też przekręcam się na wstępie.
<laughs> Nie no, ja mam ciągle teraz w rąkach, robi tak, kurwa.
Ale ja...
Wy co podkładały kłody, kiedy szedłem.
Ja mogę... Bo ja tak robię dalej, ale bez streama, kurwa.
Te dupy co zerwały ze mną, bo to niepewne. Te durnie co widziały we mnie tylko cyferki.
Ja stoję na krześle teraz.
Ła, ła. Suck my cock. Przy albumach robię bibę, tańczy cały blok.
Oj, petarda.
Po albumach grubo idę w zakupowy hall.
No i pogo, kurwa, na kamerce, pogo.
Takie ruchy są na klipie, czary na ciele show. Ha, ho, a to jedynie był rok.
<laughs> Nie piszcie tego pogo jebanego.
Teraz wiem już, kto był ze mną, kto mnie ciągnął na dno.
Ale to jest montaż, kurwa,
Ile demonicznych myśli odrzuciłem
Co?
pogo.
<laughs> Almighty Rich Reactions.
Dzięki za tysiąc siedemset złotych.
Ty, a widziałeś, widziałeś, widziałeś jaką chujową emotkę Ginold u siebie Pogo?
Pogo.
Jaką?
Co ma?
Człowieku, taką srakę ma.
Jo, tego... Tego czampa, kurwa.
Poczekaj, se wpiszę.
O kurwa.
mister Ginold.
No i co?
Taka, taka sraka.
Pogo.
No i co?
Ja pierdolę, bez kitu, patrzcie.
Sraka, nie?
No i co?
No i nic, kolejny dowód na to, że jesteś niezłym kurwa
Widzowie, lepsza, pewnie, że lepsza.
już to.
Napiszcie, że lepsza, kurwa.
No, lepsza.
Zasłużyłem w pełni na to miejsce, w którym jestem.
To jest mentala, kurwa.
Zero wsparcia od przemysłu, poznajcie mój sekret. Plują na mnie przekręt, a ciągle tu jestem. Skakuję do auta, by wyprzedzić konkurencję.
Szkoda, że już nie mam długich włosów, bo bym napierdalał.
Zasłużyłem w pełni na to miejsce, w którym Zero wsparcia od przemysłu, poznajcie mój sekret. Plują na mnie przekręt, a ciągle tu jestem. Skakuję do auta, by wyprzedzić konkurencję.
I świecą. O, tutaj, zobacz, to ta, tutaj kurwa dobra reakcja, ojej.
O.
Ale gówno.
No nie no, co mogę powiedzieć, fajne, ale plecak lepszy.
<laughs>
Kurwa, nie wiem czy żartuję, kurwa, powiem tak.
No ty kurwo. A co sądzisz, a co sądzisz, y, ziomeczki ziomy czy przekręt lepszy?
Przekręt.
Ziomeczki ziomy, ziomeczki ziomy, ziomeczki
Nie. Przekręt.
A, nie, ale tak obiektywnie, obiektywnie, obiektywnie.
ziomy, zobacz co tu siedzi. O, co miałbym...
Dla mnie na przykład jako dla nie, niesłuchacza takiej muzyki przekręt lepszy.
Jako słuchacza palucha, tak? To przekręt lepszy.
<laughs>
Gdzie nie ma nikogo! O tak, kurwa, Paluch.
To moi ludzie! Dobra.
Inaczej do Paluch dwa
<laughs>
Ma...
jeden jeden pięć.
Czekaj, bo to jest jakieś Young Multi przekręt, ale lepszy fit.
A masz, a masz...
Mam płytę Palucha?
O, to jest śmieszne. To jest dobrze,
O, to jest
A co to
to jest w chuj
zabawne.
jest?
dobrze zrobione w ogóle.
To jest zabawne, to jest zabawne.
To, co ci mówiłem, Multi.
Co ty pierdolisz?
No.
No, no, da się?
O kurwa!
<laughs> Żartuję, zobacz.
Jest, jest, no.
Ciągle tu jestem, do auta, by
A co hejterzy pierdolili, kurwa?
Patrz jak pasuje, patrz jak pasuje.
You left me falling and landing
O kurwa!
To w chuj dobrze pasuje w ogóle.
inside my
Pa, posłuchaj, no ja słuchałem właśnie.
No, to, to można tego.
Ej, zajebiste kurwa!
I to, to i teraz.
Dziękuję Tarken za trzeci miesiąc, witam.
Zaraz będzie zajebisty moment. Poczekaj.
Okay, I know it's all in my head. I have these lucid dreams where I can't move a thing, thinking of
Ej kurwa, ale mega dobrze...
To jest dobrze zrobione, w chuj.
you in my bed.
Mega dobrze dopasowane to jest.
You were my
Jeszcze wychodzisz potem
No nieźle, kurwa,
everything, thoughts
normalnie.
pętla od minuty, kurwa,
of a
Dobra, weź.
leci, ja ci tak, no mega, mega nieźle zrobione, pętla od minuty, kurwa,
A ty jesteś, a ty jesteś głuchy
Dobra, ty jesteś kurwa
dziesięć.
kurwa?
Mental, kurwa.
głuchy, kurwa.
Ty jesteś, ty, ty masz uszy?
On tak.
Głuchy przyszedł.
Czy masz zakryte kurwa biedą? Bo ja już nie wiem kurwa.
No.
Przepraszam, powiem tak.
Nie szanujesz ludzi, którzy nie mają pieniędzy?
Łysy, kurwa.
Chłopie,
Powiem
Nie, bo
Łysy patrzy, kurwa, tylko na
tak.
swój kanał.
teledysk. Jak teledysk zapętlony, to muzyka też jest zapętlona, kurwa.
Nie.
Ta, no ta, racja.
O nie.
Mogę się powiedzieć, czy będziecie kurwa...
Czajka.
On tylko... Już przepraszam.
Trzy złote.
Nie, bo on nie szanuje ludzi, jak ktoś ma mniej
Kurwa mopie dojebana jest
No
pieniędzy, kurwa.
nuta, cały czas jej słucham,
dobra, bo ty uszy, ty
Dziękuję Czajka za trójkę.
Kuba możesz zobaczyć Alberto.
potrafisz... Twój umysł ogarnia
Bogol.
Przekazałbym, ale się kurwa kłócą.
tylko jeden zmysł, kurwa. Wzroku albo słuchu.
Chodzimy na level, gdzie nie ma nikogo.
Dobra, to powiem tak, skoro się mogę to powiedzieć. To już nie krzyczycie kurwa po kurwa. E, chciałem powiedzieć, że...
Kurwa, nic nie słychać.
Nic nie da się zrozumieć.
Chciałem powiedzieć, że... Yy, no i zapomniałem przez was, kurwa.
A puścimy, to może nowy Alberto.
Nic się nie dzieje, stary.
Aha, no, że tego, że ziomeczki ziomy do, jako, do słuchania to słuchałbym ziomeczki zioma, a nie przekręt. Ale ja na przykład y, po prostu nie lubię takich kurwa bitów.
A, to ciekawa opinia. Ciekawa opinia.
Ja nie lubię takich bitów, co mi kurwa dzwonią w uszach, ale bardzo
Niepopularna taka.
No, niepopularna opinia, ale...
szanuję za tekst. Bardzo szanuję za tekst, że jest kurwa w końcu nawinięte o odwołaniu koncertu. Teraz wjeżdżamy w te kurwy.
Dobrze.
Jakuza.
<laughs>
pięć złotych.
A
Witam, witam, mam sprawę.
Witam, witam.